Kilkadziesiąt osób spotkało się w świetlicy w Jędrzychowie, aby wspólnie świętować Międzynarodowy Dzień Osób Starszych. W dobry humor wprawiły wszystkich występy seniorów.
W klubie jest wspaniale. Dobrała się taka grupa, że i humor dopisuje, i wszystko. No ja jestem oczarowana.
Podczas spotkania seniorzy dostali różne upominki, a atrakcją był tort. Klub Seniora w Jędrzychowie działa w strukturach Ośrodka Pomocy Społecznej w Polkowicach. Jak na co dzień mieszkańcy spędzają tam wolny czas?
Seniorzy mogą na wspaniałą atmosferę liczyć. Organizujemy różnego rodzaju zajęcia. Zajęcia dzisiaj pokazane były i teatralne, i muzyczne, i plastyczne. Trochę ruchu, trochę śmiechu, śmiechoterapia, jak powiedzieli seniorzy.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z tej inicjatywy Klubu Seniora. Seniorzy bardzo chętnie uczestniczą w zajęciach, chętnie przychodzą, integrują się.
Dwie, trzy godziny dziennie to zawsze można wygospodarować i przyjść się rozerwać, a nie tylko siedzieć w domu na fotelu przed telewizorem.
W klubie jest bardzo fajnie, przyjemnie, miło spędzamy czas. Jestem zadowolona, cieszymy się, wszyscy się cieszymy.
Burmistrz Polkowic zaznacza, że szukając lokalizacji dla klubu seniora od początku miał na myśli jedną z miejscowości na terenie gminy.
Bardzo się cieszę, że właśnie przy okazji Dnia Seniora w Jędrzychowie pokazaliśmy, jak ten klub działa. On jest bardzo potrzebny. Życzę wszystkim seniorom wszystkiego co dobre. Przede wszystkim dużo zdrowia, pomyślności, optymizmu i niegasnącej nadziei na to, iż każdy kolejny dzień będzie jeszcze lepszy.
Klub Seniora w Jędrzychowie czynny jest od poniedziałku do piątku od godziny dziesiątej do trzynastej, a nawet dłużej, jeżeli jest taka potrzeba.